Zaczynamy dzisiejszy dzień oczywiście z niespodzianką, ale to nic nie szkodzi. Ale warto czasem sprawdzić powietrze, sprawdzić ciśnienie w oponach. To tak jak teraz, właśnie mam taki przypadek. Sprawdziłem: mam taki niedopopowane opony. Sytuację ja już przygotowałem, sprzęt cały. I patrzcie, ile mam atmosfery w pole. maneczko witajcie moi drodzy, ja już jestem po dwóch rozładunkach, mam godzinę 7.20, piątek, piąteczek, piątunio, rozładowany na giełdzie, miałem full auto, bo miałem, tam było jakieś 11 palet przemysłowych i chyba 17 palet euro, mogę się mylić, ale było, ula la, ale ciężko chodzi wspomaganie. To jest strasznie ciężko mi chodzi kierownica, ale chyba przez to, że, że mam na sobie 27 palet, dobrze mówię? Tak, 27 palet pomarańcza, gdzie taka waga tego wszystkiego to może być w granicach około 20 ton. Słuchajcie, tego, ja przychodzę na bazę, a to taka niemiła niespodzianka, Robi, odpalam auto, robię obchód, patrzę na, na, na środkową oś w naczepie, prawe koło, tak Coś mi tu kurde nie gra Coś tu mi nie pasuje Ja kopłem butem w oponę Patrzę, ja pierdziele Flak Wziąłem, od, podłączyłem pod, pod kompresor Węża Dwie atmosfery <grydy> Kurde Zacząłem pompować A tu 6 Waliłem do 6 atmosfer I słyszę Powietrze Ja, mówię, ja pewnie z kompresorami na no, pierdziele Odpiąłem kompresor Patrzę, powietrze no i wiecie, ręką przejechałem po oponie, tam szukam, szukam tej dziury, na bieżniku nic. Schyliłem się wlazłem bo na czepę zobaczyłem, ja do no. Zaraz Wam wrzucę zdjęcie. Taka dziura, powiem Wam, taka dziura. Opona wsparciała, gdzieś dostała, nie wiem, yy, dziura się zrobiła, rozpierdzieliło ją bardziej. No no, mówię, no nie ma co, nie ryzykuję. Gumiarza mam tu na Szapojnicach, na, na mojej dawnej bazie, gdzie pracowałem, na bazie BKS-u w Katowicach. Mówię, nie ma co, dzwonię do chłopaków, mają wolne, jadę teraz do nich. Niech na szybko mi wymienią, no bo przecież kurczę, wiecie, no ja rozumiem. Jakby mi się to stało, w trasie, jestem daleko od bazy, OK. Wymienię te koło, ale skoro ja mam 10 minut drogi od bazy tutaj, no to ja podlecę na szybko. Chłopaki mi przełożą oponę, chyba że chyba że zobaczą, po prostu coś z tą oponą da się zrobić, ale wątpię, bo to nie ma sensu naprawiać, jak jest taka, jak jest po boku yy, rozpieprzona. Dlatego opona to wyje walenia, nie ma sensu yy, trzymać jej. Założą mi chłopaki na z zapas. Ja już prezesa poinformowałem o tym incydencie. On już o oponę mi załatwia, więc. Dzisiaj jak zjadę na bazę, opona już będzie gotowa, więc tylko będzie kwestia przełożyć yy, na felgę i z powrotem zamontować na, na czepę. i po sprawie, nie ma co się pierdzielić, a tym bardziej, że mam dostawę. I właśnie teraz wam mówię, gdzie dostawa idzie do Biedronki, do modelnicy. Na 6 rano miałem awizację. jest godzina 7.23. Niestety przetrzymali mnie tak długo na o, jak dziury wywaliło, tu na PK się nie byłem tutaj chyba za 2 miesiące. Ula la, ula la, la, ale dziurska, ja pierdziele, Ula la! Standard. Tutaj, masakra. No, e, nie byłem tutaj. Z, no, dwa miesiące, dwa miesiące tu nie było. Ja pierdziele, dziury, a dziury, Jadę, chłopaki mi na szybko wymienią zapas. Tak ja Wam wspomniałem, zamontują mi zapas na to, a tą uszkodzoną położą. Nie będę się pierdzieli, że za długo by trwało i bym miał ja wymieniać na bazie sam. A tak, niech chłopaki machną szybko i będzie po sprawie. Jeszcze uda mi się rozładować. Mam nadzieję, że mnie przyjmą dzisiaj w Biedronce, no bo kurczę... Trochę będzie późnawo. Dobra, podjeżdżam pod gumią Ale takiego zabezpieczenia, takiego otwarcia to się nie spodziewałem. Kurwa, ja się to jeszcze tak nie Żeby takie chuj było. No tak, jakby mi się coś stało na drodze, to lepiej wychodzi tędy. Niż pod naczepę jakoś i, i wyciągać tą oponę. Dobra, no może trochę od spodu wejdę? Ale klocki, tarcze są. Okej. Okay. Już wale podnośnik. Koło ściągnięte. I wyjmujemy teraz na wulkanizacji. Wyjmujemy zapas. A tam stoi moja opona. Nie będziecie widzieć. O, jest tutaj. A tu jest dziura. I wymieniamy oponę. Dobrze, to mi się stało na bazie, a nie, a nie w trasie. I patrzcie, całe życie człowiek się uczy. W tej naczepie tak się wyjmuje koło. A teraz Wam pokażę. Tu jest taka dziura. Rozpieczyło dziurę i rano pompowałem. w atmosferę było, mówię, co jest nie halo. Przyjechałem na bazę, patrzę, kopłem, w i flak. Dopompowałem do 6 atmosfer, słyszę powietrze spierdziela. Już takie wybrzuszenie, patrzcie. Dobrze, że zobaczyłem na bazie, a nie, że pojechałem w trasę, bo byłoby jedno wielkie bum i rozczarowanie, że mogłem to zrobić wcześniej na bazie. A, klocuszki OK są. Jakbym tego nie zrobił, bym miał wystrzał. A tak za wcześnie, za zareagowałem i uniemożliwiłem oponie wystrzał. taki i Gdyby Ktoś nie wiedział, jak się staczepy z naczepy To są takie rolki. I po tych rolkach wysuwa się koło tu do tyłu. Temat ogarnięty, ja już w drodze wiozę, co ja wiozę? 27 palet pomarańcza, 20 ton do Biedronki, do Modlnicy. Lecę, a wizację miałem na szóstą, ale jak to mogłem wykonać, skoro... Czekajcie, wyprzedzę sobie autobus. Jak ja to mogłem zrobić? Jak ja robiłem rano giełdę i dopiero o siódmej byłem na magazynie załadowany. 8.38 dokładnie. Ja już jestem w drodze. Jadę teraz na Kraków. Tutaj już nie chciało mi się na czwórkę jechać, bo to szkoda, szkoda walić kilometrów już podobna droga i podobny czas wyjdzie mi jak ja teraz pojadę na spokojnie na na Olkusz 94 i później tam na yy... no w sumie Biedronka Modnica jest bliżej od 9 czwórki niż autostrada czwórki Co on odwala? Co on odwala tutaj? Co on odwala? Kolega z tego białego Mercedesa, co cofasz tutaj? Co ty robisz? Ja nie mogę zrobić. No bez komentarza. Bez komentarza. Człowieku. Gość jedzie pod prąd, słuchajcie. No nie, nie wierzę. Co za ludzie. Co za kierowcy. Udało się, mam rampę 4,653. Mam nadzieję, że rampy są wolne od strzała mnie, rozładują. Mam tu 27 palet pomarańcza, oczywiście. Chłodnie chodzi na system, systemie ciągłym i ustawiona jest na 3 stopnie, tak w dokumentach podali. Więc ja się stosuję do zaleceń, takich które widnieją na dokumentach. Co za gość No niech się nie... No nawet niech nie mówi, że to będzie tu wjeżdżał. No myślę, że będzie się pchał na mnie, no, jedziemy, co jedziemy. Serwis przyjechał, wymienia hamulce Ja ja, ja, ja ja, o widzicie, to jest ten kierowca. To jest ten kierowca, ten tu po lewej stronie, który wjechał pod prąd. Nie mógł w sobie objechać, tylko pojechał pod prąd. 46-53. Panowie jak ktoś pod 43, 53 w kolejce stoi. teczkę się ustawiam Cofniecie teraz ze mną, co zobaczymy jak to tam mi idzie dzisiaj cofanie Nie będę nic ucinał z tego cofania, tylko tak, jak jest naprawdę, tak pokażę Wam. No, teraz tylko ci wyciągnę, wyprostuję i pod rampę. Otworzę jeszcze otworzę drzwi, pościągam i niech ściągają ją Wyjdźcie tego gościa? Nie chcę go tak nagrywać, ale to jest właśnie ten kierowca, który wjechał pod prąd, i, i jeszcze cofa pod rampę, gdyż ja już zrobiłem kółeczko, objechałem całą biedronkę, i Podstawiłem się pod rampę, nieźle, nie? No, ale nie ma co, nie ma co, słuchajcie, to jest nowy kierowca, widać, więc uczy się. Chłopaki już ściągają, pod rampą jestem. Oni zaraz będą robić kontrolę jakości pomarańcza. Ja w sumie też zrobię kontrolę jakości pomarańcza. Sprawdzimy, czy w ogóle jest datny do jedzenia. Dobre pomarańcze z Grecji. Wiadomo, nie są takie jak prosto zerwane, bo jednak one musiały po zerwaniu odleżeć chwilę, magazynować później. Co? Później e, tydzień przez transport, i dopiero teraz na auto zostało załadowane. Kolor dobry, soczysty na plus. Nie jest suchy, ładnie się obiera, jest gładki. Jest smaczny. Kontrola pomarańczy przebiegła, pomyślne, wynik pozytywny, ale to, ale to według mnie, a zobaczymy co kontrola jakości na magazynie wykona. Ja bym to przyjął, bo nie mam zastrzeżeń co do pomarańcza. Słuchajcie, jakie jaja. Wyjeżdżam z Biedronki, oczywiście załadowany jestem. Zwrócili towar. Za 100 tysięcy złotych zwrócili towar, bo im nie podoba się jakość. A co jest najlepsze? Że ten towar przyszedł wczoraj z Grecji. Wczoraj przyjechał zestaw, przywiózł ten ładunek z Grecji. I co jest jeszcze lepsze? Ten ładunek, ja się dowiedziałem, dzisiaj w Sosnowcu i w Rudzie Śląskiej normalnie został przyjęty. A Kraków nie chciał przyjąć. Ja podejrzewam coś innego. Po prostu mają za dużo pomarańcza na stanie za dużo go na magazynie mają. Sklepy są obładowane tym, i niestety, ale nie chcą przyjmować czekają, jak im zejdzie z magazynu. Powiem wam, że to samo było w święta. Przed świętami. bo nawalone mandarynki, że już później nie chcieli przyjmować. Ale jak są braki, to kuźwa nawet potrafią gorszej jakości, gorszej jakości towar przyjąć. Ale numer, słuchajcie, przyroda. Teraz już działa, wszystko fajnie, ale przychodzę i jest jakiś problem. wie co jest? Tu naciskam, tu naciska w ogóle... W ogóle nic się nie świeci. Nie ma tak jakby w ogóle podpięcia akumulatora. Ja otwieram ma klapę, klapę, patrzcie. Tam jest akumulator i tam jest ta. Yy, paliwa. Dobra powiem Idę do auta i zaraz wam powiem co jak. Tego ustawię temperaturę. Nastawiamy na... Idzie to w ogóle, biorę pomidory i biorę pomarańcze. Ja ustawiam na przykład Niech sobie baci. Siemano, siemano. No i dzisiaj, tutaj jak widzicie, mam kolejny dzień pracujący. Przyjeżdżam z bazy za te pasy. Zawsze na początku. Jak przychodzę do samochodu, patrzę dokumenty, co mam. W dokumentach faktycznie mi pisze, pomidor malinowy, pomidor z Maroka i pomarańcz. spoko, 26 palet to założę. Jest taka sytuacja, wyjeżdżam z bazy, tak jak Wam powiedziałem, mam pomidory i pomarańcze. Ale Ja zawsze robię tak, że jak wchodzę do samochodu, patrzę, co za dokumenty są, co jest do rozładunku. I załączam agregat. No i dobra, spoko więc w takim razie ja poszedłem. Chciałem załączyć agregat, a tutaj w ogóle tak napięcia nie było. Nie naciskam, tu naciskam, tam nic, nic, zero napięcia. Mówię, kurde, niemożliwe, że akumulator padł, jak on nawet dwóch miesięcy nie ma. Nie ma co, no nie ma co. Mówię, dobra, podpalam samochód, niech się grzeje. Ja zabezpieczyłem sobie tyczkami towar, pozamykałem. Podniosłem poduszki, bo ja zawsze jak podjeżdżam pod rampę, to poduszki opuszczam. Taką mamy rampę, no i co? Mówię, dobra, no to wyjeżdżam i zaraz zobaczymy, zobaczymy, bo może, kurczę, jakaś wilgoć się coś dostała. Powiem Wam tak, otworzyłem klapę od silnika, od agregatu. No dobra, no to zobaczę akumulator. Ja zacząłem ruszać klema, a klema była w ogóle poluzowana, tak jakby klema wyskoczyła. Plusa. Nabiłem tą klemę. Czy nałożyłem. Słyszę cykanie. Aha, jest popór napięcia. Dobrze, dobrze. Prąd dochodzi. Naciskam magiczny przycisk włącz tu. Agregat się włączył. <grystanie> I załączyłem, załączyłem. Powiem wam tak, że <laughs> już wam w ogóle mówię co mam. A tak w ogóle nie wiem czy mówiłem, ale jadę do Eurokesha do sosnowca na rozwodu. Wiozę z Hiszpanii pomar... Pomarańcza. tak, Pomarańcza 11 ton, <laughs> prawie 800 opakowań po 14 kg. Następne wiozę pomidora malinowego 6 kg w opakowaniu z Hiszpanii 600 opakowań 300... 3600 kg. I wiozę pomidora 6 kg w opakowaniu z Maroko. Kurde, też 600 opakowań, 3600 kg, czyli wiodę 7200 kg pomidora i 11 prawie ton pomarańcza, czyli mamy prawie 19 ton całego ładunku. No i co? Już otwarłem. popaki ściągają, ja włączę agregat. I nie ma co. Możemy odpoczywać w kabinie. Już jestem po rozwodunku. Tracę głos, dlatego tylko szybko wam powiem co i jak. Jak widać 8.43 jest. Ja wyjeżdżam. Przyjęli wszystko bez zastrzeżeń. No że tam były na początku problemy z wuzetkami, bo miałem dwa numery zamówienia na jednej wuzetce i oni chcieli, żeby to rozbić, żeby firma przesłała nowe wuzetki, więc musiała firma wysłać pierwszą wuzetkę z zamówieniem na pomarańcza, a później drugą wuzetkę musieli wysłać na pomidory. Najważniejsze, że firma ogarnęła temat, wysłali Eurocashowi na maila yy, wuzetki tak, jak mają być. Mnie rozwodowali, zrobili kontrolę jakości, podbili wszystkie dokumenty, przyjęli. Nie masz zwrotów żadnych. I ja wyjeżdżam, wracam. Wracam do bazy, jadę do domu odpoczywać. <laughs> A póki co nie będę już przedłużał. ja ale TAF mi przeciągnął na biegu. No nie wierzę. <laughs> Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jak coś to zostawcie łapę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Powoli dobijamy do pierwszego tysiąca subskrypcji. Dlatego zachęcam Was gorąco. Zostawcie suba, zostawcie łapę w górę. Macie ochotę, komentujcie. Jeżeli coś byście chcieli, żebym Wam pokazał w filmie, też napiszcie. A my się widzimy w następnych filmach. W takim razie dziękuję Wam bardzo, że zostaliście ze mną i do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam gorąco. Trzymajcie się. Cześć.